Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym moim nagraniu szkoleniowym. Tak się w ostatnim czasie zastanawiałem, bo Magnus Carlsen też jest człowiekiem, tak? To nie jest maszyna, która wygrywa wszystkie partie. Zresztą mieliśmy tę okazję zobaczyć na Mistrzostwach Świata w szachach błyskawicznych w Warszawie, gdzie był daleko, daleko poza podium, nawet nie nawiązał walki o to podium. I tak się zastanawiałem, w, w ilu ruchach Magnus Carlsen przegrał swoją najkrótszą partię, czyli po prostu um, postanowiłem to po prostu sprawdzić. Okazało się, że w bazie danych jest parę partii, w których Magnus Carlsen przegrywał poniżej dwudziestego piątego ruchu, zarówno białym kolorem, jak i czarnym. Jednak jedna, jedna porażka wyraźnie się wyróżniała. Otóż partia z Biel z dwa tysiące piątego roku, w którym przegrał z Yannickiem Pelletierem. Pelletier to taki arcymistrz z Szwajcarii, no od dłuższego czasu na podobnym poziomie. Tutaj na ekranie macie właśnie okazję, na stronie organizatora znalazłem wycinek właśnie z tego dwa tysiące piątego roku. Macie tutaj okazję między innymi zobaczyć no takiego troszeczkę misiowatego Hikaru Nakamurę, no i Magnus Carlsen, no można powiedzieć, że też młodzieniec, aczkolwiek należy dodać, że w dwa tysiące piątym roku był już arcymistrzem. No, mamy tutaj <laughs> nawet Gelfanda, który też grał w Warszawie, i Wołokitina. Spojrzałem również w wyniki tego trzydziestego ósmego turnieju w Biel. No i okazało się, że tutaj kolejna ciekawostka. Magnus Carlsen zajął w tym turnieju ostatnie miejsce i kolejną ciekawostką jest również to, że nie wygrał żadnej partii. Także tytuł, na, na tytuł Mistrza Świata trzeba troszeczkę jednak partii poprzegrywać. Turniej miał bardzo wyrównany przebieg, Nakamura też yy, trzeci od końca, a wygrał doświadczony Gelfand. Zresztą widzimy, że do zwycięstwa potrzebowało tylko, potrzeba było tylko dwóch plusów, także osiem remisów i dwa zwycięstwa Gelfanda. Kolejną ciekawostką, którą udało mi się znaleźć w otchłani internetu, to jest zapis tej właśnie partii historycznej, w której Carlsen przegrywa w piętnastu ruchach. Zapis z podpisami. Tutaj widzicie wszystko na zbliżeniu. Także wydaje mi się, że to jest autentyk. No i masz czterysta pięćdziesiąt dolarów, możesz chyba to nawet kupić. Ja nie wiem, czy ta oferta jest aktualna, w każdym razie jak wpisałem właśnie Carlsen, tu nawet literówka z Pelletierem, to taka ciekawostka tutaj wyskoczyła na internecie. I na koniec jeszcze jedna ciekawostka, którą chciałbym tutaj zaprezentować. Dzisiejsze nagranie to takie właśnie same ciekawostki. Magnus Number, czyli liczba Magnusa Carlsena. Jakby to tak porównać chociażby do piłki nożnej, jeżeli wygramy na przykład w jakimś takim bezpośrednim starciu, gdyby Polska, no już zdarzało się oczywiście, wygrała z Niemcami, no to taka liczba kroków, których, w których jesteśmy lepsi od Niemcy, to jest jeden. Mamy tutaj jeszcze jeden przykład. Macedonia sensacyjnie wygrała z Niemcami. To też dla niej liczba kroków do Niemiec to jest jeden, ale są takie kraje, które na przykład wygrały z Macedonią, ale nie wygrały z Niemcami. Gdyby na przykład tak, taki kraj sobie tutaj dobrać, no to wówczas liczba kroków w stosunku do Niemiec będzie wtedy dwa. To załóżmy, no nie wiem, Armenia, może się tak zdarzyło, że Armenia wygrała kiedyś z Macedonią, a Macedonia wygrała z, z Niemcami, no to wtedy jest liczba dwa. No to można powiedzieć, że to taka troszeczkę dziecinna zabawa, czyli jak ja wygrałem z tobą, a ty wygrałeś z kimś, to ja jestem lepszy od tego, od tej trzeciej osoby. E, najprościej podać to na przykładzie, tutaj też jest to opisywane właśnie na tej, na tej stronie. Żeby w, tak naprawdę porównać się z Magnusem Carlsenem, trzeba wpisać swoje I D FIDE, które można znaleźć na stronie FIDE. Także wchodzi się na stronę fide kropka com, tutaj wchodzi się w ratings. Pojawia nam się czołówka, kto tam rządzi na świecie w poszczególnych kategoriach, czyli Carlsen, Hui, Fan, Firouzja i, i Zhu. Wpisujesz swoje nazwisko i numeru I D szukamy właśnie tutaj w tej rubryce pod nazwiskiem, także kto sobie kopiuje. I wchodząc na tą stronę Magnusa, kontrol C, kontrol V. I jak to wygląda? Liczba kroków, w którym, w którym okazuje się lepszy od mistrza świata Magnusa Carlsena, to jest cztery. Zdarzyło mi się wygrać kiedyś z Michałem Luchem. Michał Luch zwyciężył z Maćkiem Klekowskim, z arcymistrzem. Maciek Klekowski zwyciężył z Radosławem Wojtaszkiem. No i pamiętamy też te słynne, słynne zwycięstwo Wojtaszka nad Carlsenem. Także tutaj zachęcam Cię do tego, żebyś zostawił komentarz. Jeżeli masz I D FIDE, no to sprawdź, w ilu krokach jesteś lepszy od Magnusa Carlsena. Zapraszam teraz do analizy tej najkrótszej partii, w której Carlsen został zmiażdżony w piętnaście posunięć. Yannick Pelletier, Szwajcar, Magnus Carlsen, Norweg, Szwajcar białym, Carlsen czarnym kolorem i zobaczmy, jak to wyglądało. Obaj zawodnicy nie mieli wtedy rankingu dwa tysiące sześćset nawet, ale oczywiście byli arcymistrzami. D cztery, Carlsen odpowiedział skoczkiem F sześć, C cztery, E sześć, skoczek C trzy, goniec B cztery, także obrona Nimzowitscha, hetman C dwa, cały czas idzie główna linia D pięć i C bije D pięć, bardzo nietypowa odpowiedź teraz Magnusa Carlsena, nastąpiło posunięcie C pięć. No dziwnie, tak? Przed chwilą oddał pionka, bo zagrał D pięć, przeciwnik mu to zbił, a w tym momencie nie odbija tego. No, najbardziej naturalną odpowiedzią jest E bije D pięć i wydaje się, że to jest ruch logiczny. W tym momencie goniec uderza w pionka. Jeżeli zagramy posunięcie E bije na D pięć, no to goniec może teraz wyjść na szerokie wody, chociażby na jakieś pole G cztery. No na, na to pole na, na razie nie może pójść, bo jest hetman. Inną ciekawą, dobrą odpowiedzią zamiast posunięcia C pięć jest taka odpowiedź jak hetman bije D pięć. To wygląda troszkę mniej logicznie, ponieważ nie wypuszczamy gońca, ale po skoczku F trzy teoria tutaj mówi, że można walczyć w tym systemie, aczkolwiek kompletnie mi się to nie podoba, bo po hetmanie F pięć tak sobie zdwajać pionki no jednak powoduje, że białe mają dosyć prostą grę. Zamiast tego niespotykanego C pięć można było też po prostu zwyczajnie odpowiedzieć skoczek bije D pięć i też gra byłaby gdzieś tam na równi. Także myślę, że to jakieś przygotowanie Carlsena, mimo że partii znalazłem może cztery w, w bazie, to jednak no nie sądzę, żeby to sam wymyślił podczas pojedynku. D bije C pięć, skoczek bije D pięć, goniec D dwa. No całkiem w porządku na razie Carlsen, goniec bije C pięć, odbija tego pionka. Skoczek bije D pięć i hetman bije D pięć. Powoduje to, że hetman Norwega, obecnego mistrza świata, się wyprowadził, ale tutaj Yannick Pelletier od razu przyszykował bardzo ciekawą kontrę i jest to posunięcie E cztery. I tutaj młody Norweg po prostu się pogubił. Zagrał słabe posunięcie hetman D cztery, które prowadzi może jeszcze nie do porażki, ale do trochę gorszej pozycji. Można było wybrać też posunięcie hetman C sześć. Pamiętać trzeba, że trzeba tak odejść, żeby hetman w tej sytuacji bronił tego, tego gońca. Mogłoby nastąpić wieża C jeden, koń D siedem, obrona, po B cztery goniec E siedem. Tutaj Szwajcar mógłby być z pionkiem więcej, bicie, bicie, bicie. Jedną z opcji to jest goniec B siedem, a drugą opcja, taka bardziej można powiedzieć ambitna, to jest zrobienie roszady. Gramy chwilę, bez, przez chwilę bez pionka, skoczek E pięć, ale zwróćmy uwagę, jaki mocny rozwój mają czarne. Po wieży D osiem kolejna figura wchodzi do gry i po skoczku D trzy mamy już wyraźne atuty w postaci pary gońców. No a przeciwnikowi też nie jest tak łatwo realizować. Za chwilę mamy tutaj jakiś odskok chociażby na, na tego słabego pionka A dwa. To jest jedna z opcji. Zamiast hetmana D cztery, które Carlsen zagrał w partii, można było też zagrać hetman D sześć. No ale wówczas jest takie posunięcie B cztery. Po B cztery okazuje się, że co? Że goniec się nie może ruszyć, ale B cztery też nie jest dobrym posunięciem. Z tego względu, że my wcale gońcem się nie musimy ruszać. My możemy teraz w tej sytuacji skontrować i możemy zagrać posunięcie hetman D cztery i nagle by okazałoby się, że to Carlsen tutaj włada teraz tą pozycją, ponieważ no, wisi zarówno F dwa, jak i wisi wieża na polu A jeden. Także czarne mogłyby stracić gońca, no ale to wtedy by sobie skosiły wieżę. Po takim ruchu jak wieża C jeden też nie jest dobrze, bo jest bicie i bicie na polu F jeden. Także tych opcji tutaj Carlsen miał całkiem sporo. Na hetmana D sześć jest jeszcze jeden wariant. Najlepszą odpowiedzią zamiast tego słabego B cztery jest oczywiście wieża C jeden. I po skoczku D siedem myślę, że ta gra jest gdzieś tam koło równości A trzy, roszada, gramy dalej. E cztery, Carlsen, hetman D cztery.
I teraz, nie wiem, może nie docenił, może przeoczył, ale w tej sytuacji Pelletier zagrał ruch, który powinien zagrać i zagrał po prostu długa roszada. No ruch też taki nie do końca standardowy. Przyszłościowo na pewno hetman z królem nie powinien stać na, na linii z taką wieżą, no ale do tego jeszcze jest kawał, kawał drogi. Zanim ta wieża się wykopie stąd, zanim te figury pójdą, to no, czarne muszą rozwiązać swoje problemy. Przede wszystkim w tej sytuacji grożą takie rzeczy jak goniec C trzy, goniec E trzy albo jeszcze gorzej goniec na G pięć. Być może jak była ta pozycja i hetman poszedł właśnie ze strony Carlsena na D cztery, to młody Norweg być może spodziewał się takiego posunięcia jak goniec E trzy. No ale to też, no to już jest poziom arcymistrzowski, no hetman B cztery jest prostą odpowiedzią z szachem i na gońca D dwa mamy hetman B sześć i czarne są tutaj jak najbardziej dobre. B cztery nie grozi, gdyby było B cztery to jest szach, no i król musi odejść, a białe nie mają czasu, żeby uderzyć na całość. W partii po długiej roszadzie młody Norweg odpowiedział skoczkiem na D siedem. Inną z opcji, zdecydowanie gorszą, byłoby posunięcie hetman F dwa. No arcymistrzowie takich pionków nie biorą. Tutaj skoczek H trzy, kolejna figura się wychodzi. Gdyby hetman na D cztery, no to znajdźmy teraz prosty motyw ataku z odsłony. Goniec i plus wieża i hetman i znajdujemy taką, taki ruch jak goniec na G pięć. Jeżeli hetman na E pięć, to matujemy. Gdyby w tej sytuacji po skoczku H trzy hetman odszedł na inne pole, to hetman F sześć to też jest goniec G pięć. I tutaj widzimy, co się święci za, za plecami hetmana. Jak hetman sobie odejdzie, to ponownie jest mat na polu D osiem. Tu jeszcze dodatkową opcją jest po skoczku H trzy jest jeszcze taki posunięcie jak hetman H cztery, ale to ponownie z pomocą nam przychodzi goniec G pięć, który ponownie zwycięża. Także oczywiście hetman bije F dwa odpada. Skoczek D siedem było dobrą kontynuacją, na co Pelletier zagrał goniec B pięć. No i tutaj Carlsen w dziecinny, w taki szkolny sposób się po prostu wysypał. Partia klasyczna, partia szesnastej kategorii. No chyba Magnus jednak nie był w, na tym turnieju jeszcze tak doświadczony, na pewno nie był jak, jak jest teraz, także bardzo prosty błąd. I na goniec B pięć po prostu zrobił roszadę. Co po tej roszadzie jest złego? Otóż, otóż jest to, że goniec C trzy jest no, taki zwyczajny szkolny atak z odsłony i pod lupą jest, są zarówno hetman, jak i skoczek. W partii było hetman bije F dwa, hetman bije F dwa, goniec bije F dwa i Magnus został w tym momencie bez figury. Goniec D siedem, rozpaczliwy szach, który też nic nie daje, król C dwa i wieża B osiem, nie wiem, czy tak w partii było, czy też nie, w każdym razie tak jest w zapisie. Carlsen w tym momencie złożył broń. Oczywiście to nie jest pozycja, w której dostał mata, tak? To ta partia mogłaby się dalej toczyć, ale ogólnie się przyjęło, że jeżeli jest figura więcej, no to raczej nie ciągnie się tego dalej, bo i tak arcymistrzowie oczywiście sobie poradzą. Co należało zagrać? Na gońca B pięć, który zagrał Pelletier, trzeba było odpowiedzieć goniec E siedem.
I wówczas gra mogłaby się toczyć tak, goniec C trzy, hetman poszedłby na C pięć, po zbiciu, po zbiciu straciłby Norweg pionka na G siedem, ale wówczas po wymianie, po wymianie jest podpowiedź wieża G osiem, goniec by sobie odszedł i Norweg by odbił sobie pionka na G dwa. Myślę, że z całkiem przyjemną pozycją. Także nawet Magnus Carlsen, młody Magnus Carlsen, który już był wtedy arcymistrzem, popełniał takie, takie szkolne błędy. To oczywiście nas cieszy. Niezmiernie oczywiście kibicuję Carlsenowi, bo jest zawodnikiem wybitnym, ale warto tam ku pokrzepieniu serc zobaczyć sobie taką partię, w której po prostu tak mocny zawodnik popełnia tak prosty błąd. Także jeszcze raz przypominam, zapisz, napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza Magnus Number, czyli liczba Magnusa, kogo tam pokonaliście, kto pokonał kogoś, kto pokonał Magnusa Carlsena. Dzięki za zobaczenie dzisiejszego nagrania. Zachęcam do subskrybowania kanału, zobacz moje oferty moich książek szachowych i kursów online i oczywiście powodzenia do szachowego mistrzostwa. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.